Amen. Zbliża się ósma niedziela zwykła i chcielibyśmy właśnie wspólnie przeczytać i rozważyć Ewangelię, którą Kościół na tą ósmą niedzielę zwykłą przygotował. To Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 6, wersety 39-45. Jak to robimy do tej pory? Spróbujmy najpierw zobaczyć ten tekst, posłuchać, a potem krótki komentarz jako podpowiedź do naszej osobistej modlitwy czy refleksji. Ewangelia świętego Łukasza, 6 rozdział, wersety 39-45. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Ewangelia świętego Łukasza, rozdział 6, wersety 39-45. Kontynuujemy naszą lekturę, którą zaczęliśmy 2 tygodnie temu, kazania na równinie, jak go nazywamy w Ewangelii świętego Łukasza. Kazania skierowanego do uczniów. Przypomnijmy, oni zostawili wszystko, poszli za Jezusem. Oni są tymi ubogimi, którzy dokonali wyboru radykalnego, by dzielić swój los z Jezusem, by budować wspólnotę. Słyszeliśmy błogosławieństwa 4. Słyszeliśmy zaproszenie, by czynić dobrze, by czynić pięknie, tak jak Bóg czyni, bo Bóg jest dobry dla niewdzięcznych i złych, a przez to stawać się synami Najwyższego. I to ostatnie wezwanie ważne, które słyszeliśmy, bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Jak Ojciec, który jest matczyny.
Dobrze, i przechodzimy do dzisiejszej Ewangelii. Ciąg dalszy tego kazania na równinie. Słyszymy, że Jezus mówi przypowieść. Choć wydaje nam się z naszego rozumienia przypowieści, że to zestaw jakichś przysłów. Czasami możemy mieć nawet wrażenie przypadkowy zestaw przysłów. Spójrzmy po kolei i spróbujmy wyciągnąć jakiś pożytek duchowy dla nas. Niewidomy nie może prowadzić niewidomego, bo wpadną w dół obydwaj. Pamiętamy ze Starego Testamentu wiele takich wskazań, jak na przykład Księga Powtórzonego Prawa 27:18. Przeklęty, kto sprawia, że niewidomy błądzi po drodze. Albo Księga Kapłańska 19:14. Nie będziesz kładł przeszkody przed niewidomym. Jezus mówi o pewnej pokusie, by innymi kierować, by ich pouczać, a samemu będąc człowiekiem błądzącym i ślepym. Jezus chce przypomnieć, że we wspólnocie jest jeden przewodnik, jeden nauczyciel, Bóg, Zbawiciel, nasz zmartwychwstały Pan jest jedyny, który ma nami przewodzić. Może jeszcze jeden cytat z listu apostoła Jakuba, 3 rozdział, wersety 1-2. Bracia moi, nie chciejcie za dużo pouczać innych, gdyż tym surowiej sami będziecie sądzeni. Wszyscy przecież popełniamy wiele błędów. I dalej mamy mowę o relacji uczeń-nauczyciel. Chyba Jezus chce nam powiedzieć, żeby każdy znał swoje miejsce we wspólnocie. My, uczniowie, mamy wzrastać i stawać się dla innych nauczycielami, ale najpierw jesteśmy uczniami, mamy słuchać, uczyć się. Nie pouczać innych, nie kierować innymi, ale towarzyszyć innym. Być pomocnikiem drugiego brata na drodze wiary, dawać odwagę, wspierać go na drodze wiary. I dalej kontynuowany jest temat ślepoty. Znamy to przysłowie drzazga czy słomka i belka. Wokół brata. Znowu jest to podkreślanie, że chodzi o wspólnotę uczniów Jezusa. Jezus mówi o fałszywym upomnieniu braterskim. Upomnienie braterskie jest bardzo ważne, jest odpowiedzialność za życie wiary drugiego człowieka. Ale tutaj jest wiele fałszu. Jezus mówi o obłudniku, hipokryto. To sformułowanie, to określenie pochodzi oryginalnie ze słownictwa teatralnego. Jesteście śmieszni, byśmy powiedzieli, aktorzycie. Wypełniacie jakąś fałszywą rolę w waszym życiu. Pomyśl o sobie, co masz zrobić. Zacznij drogę nawrócenia od siebie. Jak masz belkę, sam jesteś niewidomym. Nie możesz prowadzić niewidomego brata, wpadniecie w dół obydwaj. I kolejny obraz. Dobre drzewo. Znowu słowo użyte to piękne, piękne drzewo. Tydzień temu rozważaliśmy, że mamy czynić dobrze, pięknie, jak Bóg stworzył świat piękny i dobry. Piękno nie pochodzi od brzydoty, miłość nie pochodzi z nienawiści.
I dalej przechodzimy do innych roślin. Z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron, czy z ciernia fig. Jeżyna to jeżyna, ciernie to ciernie, to krzewy bezużyteczne. Nie zrodzą winogron, które są owocami szlachetnymi. Każdy daje to, kim jest. Kto karmi się dobrem, przynosi dobro. Kto karmi się pięknem, przynosi piękno. Mówi Jezus o skarbcu serca. Dotyka tego, co najbardziej intymne w życiu człowieka, w życiu wiary. Zobaczmy, że słowa te Jezus kieruje do uczniów, którzy zostawili wszystko i poszli za Nim. Ale ten wybór, bardzo ważny, fundamentalny, musi być codziennym wyborem piękna, dobra i przynoszeniem pięknych, smacznych, szlachetnych owoców. Tak się kończy dzisiejsza Ewangelia, ale nie kończy się kazanie na równinie. Nie będziemy czytać tego następnego fragmentu w następną niedzielę, bo liturgiści nam to wycięli. Zobaczmy, przypomnijmy sobie, dlaczego nazywacie mnie Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię? Słuchacie, ale nie wypełniacie tych słów. To Ewangelia Łukasza, rozdział 6, 46-49, co w Ewangelii Mateusza jasno nazywamy dom na skale. Ten, kto słucha to, co mówię, postępuje tak, że właśnie buduje na skale, wypełnia słowo moje. Dom z głębokim fundamentem, dom na skale. Gdy przychodzą przeciwności, wyzwania, nie naruszą tego domu. A więc zaproszenie, by budować na skale, rodzić dobre owoce. Jak to się dzieje? Gdy się słucha i wypełnia słowa Jezusa. Zaczęliśmy nasz fragment od tego zdania, że Jezus opowiedział jedną przypowieść. Przypowieść związaną, połączoną z różnych wskazań. Niewidomi, wpadający w dół uczeń, nauczyciel, drzazga, belka, dobre drzewo, dobre owoce, złe drzewo, złe owoce, dobry człowiek, zły człowiek, dom na skale, dom na piasku. Jezus na pewno nie chce nam powiedzieć, że jest klamka zapadła, że jak ktoś jest już zły, to jest zły i nie przyniesie nigdy dobrych owoców. Nie, wręcz przeciwnie. Jesteśmy na drodze formacji we wspólnocie. Podstawowy wybór, jakiego uczeń dokonał, czyli zostawić wszystko, pójść za Jezusem, wybrać ubóstwo, stać się człowiekiem błogosławieństwa, pokazuje nam, że dalsza formacja jest konieczna i zmiana w moim życiu jest możliwa. Nawrócenie jest możliwe. Mogę wyrzucić belkę ze swojego oka. Mogę słuchać i wypełniać słowa Jezusa w moim życiu. Mogę budować na skale, a tą skałą jest Jezus. Jesteśmy dziećmi Boga. Stajemy się każdego dnia na drodze wiary na Jego obraz i Jego podobieństwo i możemy czynić pięknie i możemy czynić dobrze, a przez to stawać się synami Najwyższego.
Błogosławionej niedzieli. Amen.